Siemanku, siemanku, ja jestem Likwidator, to jest drugi odcinek Let's Play Ineris i właśnie dobiliśmy level 22 moim super problemem, który będzie top 1, zobaczycie jeszcze. Na pewno będzie top 1. To nie ma dyskusji. Znaczy mało osób gra BM-em, to będę miał dosyć łatwo i jeszcze mam pomoc od gildii, to zobaczycie, że będę top 1. Dobra, widzimy się przy kolejnym klipie. Dobra, widzicie dobijanie levela 23 i pewnie też widzicie, że kupiłem sobie boja. Kupiłem, nie dostałem, wysłałem SMS-a, żeby nie było później. Stwierdziłem, no, że i tak będę tutaj długo grał, dlatego mogę coś wrzucić. No i tylko bojowca w sumie kupiłem i nic więcej. Mam jeszcze 5 SM-ów. To i tak na nic mi nie starczy. Dobra, jest 23 i teraz idę dalej expić albo zrobić jakieś misje. Nie wiem, zobaczymy się przy kolejnym klipie i ja jeszcze się zastanowię, co dalej robić. Dobra, dobra, będę dobijał 24 level. Teraz powinno wlecieć. Oj, tym BM-em trochę ciężko, małe hity mam nawet z tym stożkowym plus 7, ale no, jakoś leci. Poza sobie ułatwiać. 98, 99, jest level up 24. Jeszcze chyba dobiję level, żeby był taki w miarę okrągły i będę robił misję. Dobra, widzimy się za chwilkę. Dobra, lecimy level 25 i za chwilę otworzymy ineryjskie szkatułeczki, które dropnąłem od levela bodajże 22 albo 23 do 25. No, jakoś lecą, bez rękawiczki dropię i mam 8. No to jest nawet spoko. Moim zdaniem. I jest level up. Teraz będę robił jakieś misje. Typu analiza biologa czy coś takiego. Dobra, 8 otworzę. Zwój błogosławieństwa, zwój błogosławieństwa, rękawica złodzieja, przyda się. Wzmocnienie jest. Dobrze, rękawiczka i buty i peleryna męstwa. Dobra, widzimy się przy kolejnym klipie. Zrobiłem misję biologa, dostałem 200k i FMS-a plus 0. Dobra, idę go ulepszyć. Stwierdziłem, że lepiej będzie podziami od początku go jechać. Fajnie, że na plus 1 zjarał. Dobrze, że jednak cisnę go wodziami. Znowu na plus 1, super. Jest plus 1. Jest plus 2.
Plus 3. Plus 2. Plus 3. Plus 4. Plus 5. Plus 6 i próba na plus 7. Spalił. Plus 6 siedzi. Plus 7. Spalił. Plus 6. Siedzi na plus 7. Spalił. Na plus 6. Spalił. Dobra, ja go trochę ulepszę i się widzimy za chwilę. Dobra, próbuję na plus 8. Siedzi. Super, dobra, zostawiam go na razie plus 8. Właśnie kończę misję z metinami walki. Trzeba było ubić 3 metiny walki i ciekawe, jaka będzie nagroda. I nie wolno zmieniać channelu, to jest najgorsze, bo trochę to zajęło, żeby to znaleźć. 1 plus 1 na potwory i 5 ineryjska szkatułka. No to sobie otwórzmy szkatułki. O, ładny drop. Pelerynki, egzo, petarda, wzmocnienia i zaczarowania. Dobra, widzimy się teraz będę przy robieniu misji 3 metiny bitwy. Dobra, kończę trzeciego metina bitwy i zaraz będzie misja wykonana. Jeszcze dropią mi skrzynię jednego KU, 10 leveli różnicy pomiędzy mną a Metinem to jeszcze dropią. I ineryjska nawet mi poleciała. To zaraz to wszystko otworzymy. Sprawdzimy, jaki drop. Jak słyszeliście TS-a, to sorry. Dobra. Misja wykonana i 5 ineryjskich i 1 na potwory na stałe. 3 skrzynki KU to jest tak. Duchowy cios, leczenie i burzowy szpon. No straszna lipa. Teraz 6 ineryjskich. Peleryny, niebieska mikstura, bodzio, bodzio, wzmocnienie i czerwona mikstura. No trochę lipa, ale przynajmniej dodania. Dobra, widzimy się przy kolejnym klipie. Sorry, że ciągle to mówię, ale jakoś tak z przyzwyczajenia. Dobra, uwaga, ulepszam FMS-a na plus 9, się przemogłem i będę jednak ulepszał. Dobra, zjarał. Jeszcze raz na plus 8, na plus 8, proszę Państwa. Zjarał, jest plus 6, na plus 7. Ulepszył na plus 8. Zjarał na plus 7. Ulepszył na plus 8. Zjarał na plus 7. Pewnie spalił. Na plus 6. Ulepszył na plus 7. Ulepszył na plus 8.
Spalił na plus 7. Ulepszył, jak teraz ulepszy na plus 8, to podejmuję ostatnią próbę na 9. Ulepszył, dziękuję bardzo. Dzięki, dzięki, dzięki. Dobra, to jak ulepszył, wrzuciłem bonę i trzeba trochę go zmiksować. 20 średnie plus na razie zostawię. Raczej. 23. Kurde, dobra, miksuję, w dupie. Jednak nie zostawiam. 3 średnie, 16, 23, to dla mnie za mało. 24, jeszcze. O, jest 30, dziękuję bardzo, mam FMS-a. 30 średnie, 20 mistyki, 10 umarłe. Ta jest. Kiedyś jeszcze zmiksuję go, ale to będzie późno, późno. Dobra. Do zobaczenia w kolejnym klipie, wiem, że ciągle to powtarzam. No, jestem z powrotem, zdobyłem trochę mrocznych ochron, mam 4 ochronki. To sobie doczytam. Tutaj z radami. Jest ochronka M3 i 2 KU do M4. 18%, no może być. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobijam level 26. Teraz jest 50% expa od serwera. Nie, teraz tego nie zobaczycie. Na chyba 12 godzin, nie wiem dokładnie na ile. To się trochę podekspię, mam zamiar tak dzisiaj do 3.5 i zatrzymać się trochę i zarobić, może wbić ochronkę chociaż na te M5. O, tutaj ktoś przyszedł. O, ksuje, no dobra. Trudno, pozdro ziomek, jesteś gównem. Jest 26, widzimy się przy następnym level upie. Dobra, dobijam level 28, zapomniałem nagrać 27. I zaraz otworzymy ineryjskie, bo PDK mi zostało tylko 21 minut. To muszę kolejnego dropnąć, mam nadzieję, że dropnie. Będzie level, chyba będzie. I dropnąłem już dwa kawałki klejnotu. Tu jakieś ebonki. Jest level? Jest, dobra. I sprawdźmy, co poleci z 15 ineryjskich. Wykrywacz, pelerynki, bodzio, miksturki, buty wiatru, rękawiczka, chińskie petardy, rękawiczka, chińskie petardy, biała flaga, chińskie petardy, wzmocnienie, zaczarowanie, wykrywacz, biała flaga. No niestety, mam nadzieję, że jeszcze przez te 20 minut dropnie mi pedek z ineryjskiej. No ale na razie trochę lipa. Dobra. Dobra, wbijam level 29. Jeszcze 1,5%.
Coś urwało nagrywanie, dobra, już dobijam. Jeszcze 30 setnych to z łuczników poleci. Jest level up 29 i punkt w duszka. Uwaga, dobijamy level 30 i zakładamy tego oto super FMS-a. Brakuje mi 0,5% i właśnie będzie level up. No i jest świetnie level up. Zdobyłem 5 kawałków klejnotów. To będę miał dwie próby mistycznej zbroi. Chcę już zrobić mistyczną. I tak chociaż do plus 7. I może jeszcze próba na jakieś jabłonki, czy może z białego złota. Mam 17 ineryjskich, to sobie otworzę to. Uwaga, rękawiczka, chińskie petardy, zmianka, poty, zmianka, poty, peleryny, egzo, buty wiatru, wykrywacz, poty, bodzio, zmianka, peleryny, chińska, poty, wykrywacz. No, ujdzie, tylko wolałbym PDK. Dobra, widzimy się, jak będę coś robił. A, nie, tutaj jeszcze jedna ineryjska, to od razu otworzę. Wykrywacz, dobra.
Dobra, jestem w niecałe pół godziny. Wydropiłem trochę tych szkat. Mam 7 z 2 KU i 5 z 3. I 3 ineryjskie. No to sobie to otworzę. Na początek ineryjskie. Rada, chińska, petarda chińska. To teraz z 2 KU i z 3 KU. Lecimy. Smoczy wir. To sobie zobaczcie. Aura jest. Błogo. No i tyle. Dobra, jest chociaż jedna aura. Zawsze to coś. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja sobie ubiję tego metka, to będzie może w następnym odcinku. I tam łapki w górę, łapkujcie. Do zobaczenia w trzecim odcinku.